Film polecam wszystkim tym, którzy przygotowując programy na maszyny CNC, borykają się z problemem, że w katalogach transferowych, czyli tych katalogach, do których trafiają te programy do poszczególnych maszyn, gromadzą się ogromne ilości plików i potem operatorzy na sterowaniu maszyny mogą mieć problemy w odszukaniu właściwych plików lub proces odszukiwania trwa więcej, niż można by było oczekiwać. Ja pozwolę sobie to omówić na przykładzie skonfigurowanych u mnie trzech pras krawędziowych, dla których katalogi transferowe nazywają się B1, B2 i B3. W TruTopsBoostie przygotowałem sobie ileś programów do zwolnienia i w momencie, kiedy zwalniam programy, to one się pojawiają w odpowiednich katalogach maszyn. No, to jest taka operacja, którą programiści wykonują dzień po dniu i w sytuacjach, kiedy tych programów jest rzeczywiście bardzo dużo, to nie da się ukryć, że może to stanowić w tym przypadku dla programistów pewien problem, aby nad tym wszystkim rozsądnie zapanować, a co więcej dla operatorów, no, nie da się ukryć, również stanowi to czas, który można by było w tym momencie zdecydowanie spędzić na czymś innym. No i teraz wygląda to w ten sposób, że mamy w katalogach czasami po kilka lub nawet kilkanaście tysięcy plików, w których trzeba się odpowiednio odnaleźć w zakresie wyszukiwania. Jaka jest propozycja? Propozycja byłaby taka, żeby w tych katalogach, w zależności od swoich potrzeb, potworzyć strukturę podkatalogów w taki sposób, żeby to odpowiadało logice funkcjonowania firmy, być może prowadzonych projektów, być może w jakiś tam sposób produkowanych wyrobów, pod które na przykład należałoby gromadzić programy pogrupowane w odpowiedni sposób, tak aby system w sposób bardziej zautomatyzowany funkcjonował w zakresie przechowywania danych. I teraz, jeżeli nawet mam stworzoną jakąś strukturę podkatalogów, którą ja sobie tutaj pozwoliłem na szybko stworzyć, no to i tak, i tak trzeba by było po przetransferowaniu programu do katalogu głównego dokonać ręcznego przesuwania plików do katalogów docelowych. I tutaj no, znowu trzeba sobie to życie ułatwić i pozwoliliśmy sobie przygotować dosyć prostą aplikację, której zadaniem jest tak naprawdę nadzór nad katalogami transferowymi, do których trafiają programy. I z racji tego nadzoru, w czasie tego nadzoru, ta aplikacja ma robić nic innego, tylko ma programy przesuwać do katalogów, które pod względem swojej nazwy w jakiś tam sposób według określonego algorytmu pasują do określonego programu. Od razu mówię, na poziomie tej aplikacji ten wpływ na działanie tego algorytmu mamy. Tutaj działa to w tym przypadku na takiej zasadzie, że program ma trafić do tego katalogu, którego nazwa najlepiej pasuje do pierwszych znaków nazwy pliku. Tak więc no, algorytm jest dosyć prosty. Nie ma tutaj nic skomplikowanego. No, tak to zostało tutaj przyjęte. Jeszcze może tutaj spróbuję szybciutko przerzucić jeszcze jeden program do każdego z tych katalogów, zanim pokażę, co się zacznie dziać w sytuacji, kiedy nasza aplikacja podejmie swoją pracę. Odświeżyłem tutaj wszystkie te informacje w tych naszych katalogach transferowych i w naszej aplikacji mam zdefiniowane trzy nadzorowane katalogi pras, czyli to wygląda w ten sposób. Dla prasy pierwszej nadzorujemy katalog B1, dla prasy drugiej nadzorujemy katalog B2, dla prasy trzeciej nadzorujemy katalog B3. One w tej chwili jeszcze nie są nadzorowane, dlatego że jeżeli uruchamiając tą aplikację i przystępując do jej docelowej konfiguracji, ja mam możliwość włączania bądź wyłączania tych katalogów, które w danej chwili ta aplikacja miałaby nadzorować. Teraz dla celów naszej prezentacji ja włączę nadzorowanie pierwszego katalogu, co powinno tak na dobrą sprawę spowodować, i już zaczyna się to dziać, że w katalogu prasy B1 zaczynają nam ubywać tych plików i one trafiają do przeznaczonych dla siebie katalogów transferowych. I teraz jeżeli zajrzymy, no to faktycznie w katalogu A mamy jakiś tam program, który został przeniesiony i również w pozostałych katalogach, tak jak pliki pasowały Też w ten sposób to zafunkcjonowało. No to ten katalog już jest nadzorowany i jeżeli się pojawią jakieś następne programy w tym katalogu, z całą pewnością w sposób automatyczny zostaną przeniesione. Zostały nam pozostałe dwa katalogi i teraz no, włączymy po prostu teraz ten sam algorytm dla pozostałych katalogów i nasza aplikacja pieczołowicie rozpoczyna swoją pracę. Wygląda to w ten sposób, też trzeba sobie to od razu powiedzieć. Robi to step by step, powolutku. I tak jak to, proszę Państwa, będziecie Państwo pracować i wysyłać programy na bieżąco, tak ta aplikacja będzie na bieżąco sprzątać i zawartość naszych katalogów będzie w tym przypadku katalogu transferowego będzie praktycznie pusta, a operator na sterowaniu maszyny, wiedząc, jaki program ma wykonać, no po prostu sobie tam zajrzy i będzie miał tutaj zdecydowanie krótszą listę do obróbki. W przypadku pytań prosimy tradycyjnie o kontakt na adres tops@pl.trumpf.com. Dziękuję za uwagę.